Witam was, drodzy widzowie, w kolejnej części Backrooms. Dawid, gdzie jesteś? Przywitaj się, Dawidzie. Da- Ej, Dawid, nie zostawiaj mnie. Ej, poszedł sobie.
Tu jestem. Tu jest.
O kurwa! <laughs> Dzień dobry, chodź.
Cześć, cześć. Dobra.
Dzień dobry. Ła. Czekaj, zablokowałem się, kurde.
No przesuń, że się.
Bierz yy, piwo.
Jeszcze almondy.
A masz latarkę?
O Jezu. A chcesz, chcesz jedno?
Latarkę.
Masz.
Latarkę?
Nie, piwko.
Ja już mam. Nie chcę, to jest kolejne.
Ale ja też nie chcę. <laughs>
Nie masz wyboru, musisz niestety trzymać. Piwo.
Dobra, w drogę.
Albo dobra, wezmę. Albo nie, dobra, zostaw, dobra, prowadź. Ciężko będzie bez łatałki.
No tak bez latarki trochę ciężko, no.
No, zgubiłem cię konkretnie, ale chuj.
Nie no, proszę cię.
No, zgubiłem cię, ledwo skręciłem za tobą, już cię nie ma. Gdzie tu się szło? Panie.
Zaś te, zaś te drzwi zamknięte, nie?
No ale zgubiłem się. Jak mnie ten potwór zeżre.
Jak się zgub... No.
No normalnie się... O dobra, mam na dół, mam na dół, mam schody na dół.
Dobra, to do ciebie idę.
Jest ciemno, nic nie widzę. Za ciemno.
Ty no. Powiem ci, że ja też tak średnio widzę, ale stój tam na dole.
O, dobra, widzę, widzę, stoję, stoję, stoję w świetle.
Cześć, prawo. Cześć.
O, <laughs> ale się przestraszy.
Eko, chodź, idziemy.
Tak. Idź powoli, idź powoli, nie używaj sprinta. A, dobra, widzę cię.
Chodź.
Dobra. Nie gadaj, że w końcu...
Ja. Ach.
Nareszcie!
Udało się, nie? Ten nie...
Ej, to jest najszybszy poziom, który żeśmy zrobili aktualnie.
Ten... Ten nieszczęsny parking, a tak się męczyliśmy z nim.
Nie, nic nie było, tak? Nie mają dowodu, nie ma dowodów, że żeśmy się z tym męczyli, to po pierwsze.
Ale pamię pa pamię pamiętasz, co musieliśmy zrobić? Bo ja już tak średnio. A!
To są te, to są te, to są te, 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 że światła i...
Wiem. Chodź. Chodź do huba.
Co? Nic, nic, nie umiałem wejść. Pa, tu byliśmy!
Gdzie? O kurde, tu byliśmy, a tu zawsze był, a tu zawsze zaś te laboratorium było, nie?
Tu. Jakie było hasło?
Ja wpiszę spokojnie.
Hasło. Nie działa. A jak wyjść z tego?
<laughs> No F.
A, F. No ej, bo mi się czat wo... Dobra, czat mi się włączy. <laughs> Ej, a to coś było ciekawego? Oprócz jakiejś... Yy, i...
Jaki F, to nie liga.
Co?
Jaki F, to nie liga.
I co ty gadasz? Moja postać się spociła.
Dobra. Ale co my za dupkę łapiesz? A, no weźmy, weźmy, zostaw.
Nie, chodź tu!
Człowieku. Spokój, spokój się.
Chodź tu, chodź tu. Biegnij, biegnij, krasnoludzie w tych kaloszach. Biegnij. Takie...
Weźmy, zostaw.
Odsuń się.
Weźmy. Odsuń się! To ty się odsuń!
Kobiety mają pierwszeństwo.
<laughs> A, no dobra. <laughs>
<laughs> To nie te drzwi. To te drzwi. Nie, to też nie te drzwi.
Które to drzwi? Mów mi szybko.
Nie wiem, otwieram. Jeden, jeden, jeden.
No wychodź, no to te. Nie no, super jesteś, nie?
<laughs>
Naprawdę. A boki zrywać, nie? Tak.
No idź, dobrze drzwi przejść nie umiesz. Zamknięte, kurwa, nie wpuszczamy.
Spotkanie zamknięte! Zamykać te drzwi!
<laughs>
Aleś ty zabawny, nie? Ja nie mogę.
No kurde, jeszcze jak?
No.
Czemu ja jeszcze żyję?
Hm. Nie wiem.
O kurwa!
Upsi. <laughs> Zdechłeś?
Nie, przeżyłem to! Tylko ja się cofnąłem, bo tak ciemno tutaj. Ej, a my tam latarki przypadkiem nie, nie. O kurde.
Oj. Ehm,
Ale piękny uśmiech.
no, weź po mnie piwka. <laughs> Oj, uwaga.
Tak?
To szafeczki są. Ej, dasz mi piwka, pi, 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 piwek trochę?
Dam ci, spokojnie. A mam karton, ja chcę karton. Oni tam dalej są. Pa, chłopie, ile ja mam tego weku. O kurde, ty, to się coraz bardziej zbliża. Ale ty jesteś piękny. Mm.
A wiesz gdzie iść?
Coś tam jeszcze miałeś?
Prawo.
Nie miałeś. Czekaj, ja sobie poczekam, ja sobie poczekam.
Prawo.
Czasu mamy. Ale piękny uśmiech. Ale się Bambik wywalił się, ha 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 ha.
No ty nie śmiej.
Ale jak on mnie dorwał?
<laughs> Karma wraca!
Jak on mnie dorwał? Ale...
Karma wraca! Tak jest!
Ale wytłumacz mi, jak on mnie dorwał, gdy...
Nie wiem, słaby jesteś, słaby jesteś, słaby jesteś.
Ale jak on mnie dorwał?
Boże, Boże, jakie...
Zdążę, zdążę!
Nie! Jak?
Ale przyblokowałeś mnie, nie?
A widzisz, karma.
Ale ty jesteś takim trolem.
<laughs> Karma wraca! Tak się...
O, to tu.
Znalazłem! O, i przestraszyłem się jak światło ska.
Dobra, jak myślisz, gdzie chcesz iść najpierw?
Eee, staje cię fan, fan, idziemy na fan. On biegnie za nami, czy nie?
O, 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 to, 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 odwróć się. Odwróć się. No zobacz, jaki fajny. O kurde, on przyspiesza! Ej, uciekaj, uciekaj! Szybko, skacz! No nie blokuj mnie!
<laughs> Jest!
No super, i zjadł mnie. <laughs>
Czekaj, latar, po latarkę ci pójdę.
Nie!
Co?
Nic.
Nie! Co ty zrobił? Co ty odwaliłeś? Dlaczego? Dlaczego żeś to zrobił? Przyznawaj się.
Bo wiesz... Bo... <laughs> Idź dalej sam.
Nie... Znowu!
O, już nie.
Jak ty żeś to zrobił?
No, magic, nie?
O kurde, ale laga zwykle dostałem. A ty...
Nie masz, nie masz ognia. Znaczy tego światła.
Mam. Ale latarka mi się nie chce wyciągnąć jakoś.
Ale nie dla mnie.
No nie mam niestety, bo chciałem się cofnąć, ale no.
Pamiętasz te levele?
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Tu powinna być latarka, to zawsze była latarka. Parę napoi.
A, to gdzieś, to gdzieś chyba było, gdzieś było piwko i były latarki.
Ja mam trzy, a więc... Ej, a tutaj nic...
Pamiętasz, czego się szukało?
What? Po powiedz mi, jak ty żeś to zrobił?
Ale co?
Ja se spojrzałem tutaj, to nagle że się pojawił tam.
No, <laughs> przybiegłem, bo tak.
<laughs> W głupie, wiesz, jak ja się przestraszyłem?
A dlaczego? Przecież to ja.
A pamiętasz, jak to w ogóle wyglądało?
O, piwko.
Ja nie pamiętam, jak to wyglądało, nie?
Pieski jak wyglądały?
Nie jak pieski, jak te, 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 te.
A.
Proszę, jak to wygląda, daj mi.
Oto takie czerwone światełko. I tego szukamy właśnie. Ale wiesz, ale, ale wiesz jaka będzie później faza?
I co, i to koniec?
Bo później to ja levelów tam nie znam. Dalej, ja to jeszcze kojarzę trochę.
Czemu jeszcze się świeci na czerwono?
Daj, coś tu chyba, coś tu odwaliłeś. Puść.
Nie, no ja tak... No... Nie, no dobrze chyba zrobiłem wszystko. Chyba.
Tutaj, na samym dole nie, nie ten, nie, nie przekręciłeś.
A, ja tam nie widziałem, wiesz?
Czekaj, tutaj dwa. No to o, jeszcze ten.
O, maszyna gamingowa.
I to już trzy, i tu już trzy już mamy zrobione.
O.
Czyli potrzebujemy jeszcze sześciu.
O, siema panie. O, kolejny zrobił skubany.
I teraz wiesz co musimy zrobić? Dokładnie, wrócić się.
<laughs> A myślałem, że chcesz, że otwieramy te drzwi i idziemy.
No to skopa się otworzył, metalowe.
Czekaj, bo... O kur... No chłopie, no z buta wieżą normalnie. Czekaj, ja się...
Znaczy te kraty.
Daj się piwa napić. Daj się piwa napić.
O kurde, też muszę łyczka.
Śmiecimy, tak jest.
Teraz się wracamy, no tam, no do tego, do początku.
Czekaj, po ile... O, czekaj, bo... Nie mam stamina.
O Jezu, przypomniało mi się jak ten, jak się, jak się z tym męczyliśmy.
Nie, weź, to ja pierniczę.
No, to była taka katorga, a teraz to już pamiętamy już.
Ty pamiętasz? Ja, ja nic nie pamiętam.
Oj!
Zginąłeś.
Ucieczkaj, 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 ucieczkaj. Dobra.
Myślałeś, że zginąłeś. Myślałeś, że zginąłeś.
Bo tam piesiu jest, tam piesiu jest, tam piesiu jest. Tego nie, nie pamiętam, że on w rogu był.
W jednym pokoju nie było, jeszcze do drugiego zerknę. Szybko. Oj, dobra, pardon.
Za blisko, za blisko, za blisko, za blisko, za blisko, za blisko.
No, musi odejść trochę. Dobra, pusto.
Za pusto. Ej, tu są takie drzwi.
Było, było blisko.
Ja nie wiem, czy tu jest jakiś piesio, czy nie ma żadnego, ale...
To yy, E kliknij albo Q. Wychylaj się po prostu.
Dobra, nie ma.
E,
Był!
na pewno? Na pewno?
Był pies! Chłopie, na początku go nie widziałem! Go nie było! I nagle ja słyszę dźwięki, zamykam te główne wejście, przez które wszedłem, nie? I kurwa, on jest za mną, nie? Ja pierniczę.
Tu byłeś?
Ja... Tak! Tu, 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 tak, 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 nie, nie, nie pamiętam, gdzie ja byłem. Nie! Ja cię, czekaj, to było tam, tak, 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 naprost, naprost, tam, tak, tu, tu, no tam jest pies.
No tu.
I tu umarłem.
Okej.
Ja to, ja pierniczę, jesteś... Ale jak się zesrałem, kurwa. Nie.
A, dobra, na, na razie tak.
Aż mi się słabo zrobiło.
Boże, spokojnie.
Ja pierniczę.
Dobra, mam jeszcze jeden.
Dobra.
Boję się, że właśnie to przy tym psie było.
No tak. Ja pierniczę.
Kurde, to pusto?
Na tym... Wiesz, którą mamy minutę? trzydzieści cztery. trzydzieści cztery.
Co? My już tyle gramy?
No.
Lul.
No. Po tym poziomie kończymy, co? Idziemy na wtedy na Garry's Moda, czy jak?
Nie no, może jeszcze jeden.
Bo jak coś to jutro mnie nie ma, nie?
Może jeszcze jeden dogramy.
Może. No dobra, to zrobimy dwa po prostu odcinki z tego i tyle. Ale jeden jutro wleci, albo nawet dzisiaj, nie?
No ale jeszcze, jeszcze jeden level dogramy. Jeszcze jeden level dogramy. Czy już, czy już ci się odechciało?
A, no dobra. Nie, no możemy, nie? Tylko mówię. Żeby też to tak za długo nie trwało.
No to i tak, tak odcinek wyjdzie gdzieś z dwadzieścia minut.
No właśnie o to chodzi, nie? Dobra, lecisz, panie.
No to już to chyba to będzie właśnie impreza później.
O, dobra, udało się przejść.
Czy office? Bo nie pamiętam, chodź. A, masz tę latarynkę.
Właśnie też nie pamiętam, czy Office.
Masz latarynkę.
Czekaj, właśnie to jest problem. Office to jest, dobra.
To office? Ta, office. Pamiętasz to, co, o, o co chodziło?
Tak, nie możesz kamerą się pokazywać.
Kamerki.
I tu ogólnie itemy są, to szukaj.
No to, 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 to jest pełno tych itemów. Jeszcze nie było, to tam są dopiero kamery.
No. O, masz, o, juice'a sobie wezmę. Oj ty, bo już mnie zaraz test dopadną. Gościu uśmiechający się.
O kurde. A to tylko ty.
Chcesz piwko?
Nie potrzebuję, ale możesz dać, jak masz miejsce.
A, bato, a batona? No masz baton.
Też nie.
A masz batonika i piwko.
O, jak ładnie postawił, kurde.
No, bo, bo tylko lipę zrobiłem.
Chodź, chodź.
No.
Tu, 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 za mną. Chodź, chodź. Cik, cik, cik.
Czekaj, bo się zdyszałem. A, e, pamiętasz, o co tu chodziło?
Tak, ile jest to ura?
Dobra, to ja, ja, ja krzesełkę biorę.
Cztery, dobra, cztery są.
Ja biorę wodopoje.
Cztery. No dobra. Y, ja książki wezmę. Jak się liczyło książki? To cały stack, czy po jednej?
A, cały stack, cały stack, cały stack.
Raz. Raz, jeden.
To klikaj. Pięknie. Dobra.
Miejsca wykuł.
To wywal coś.
E, po co ja mam wywalać?
Bo crowbar, bo crowbar jest potrzebny akurat tutaj. Wychodzimy, czy chcesz do, do huba wejść, czy od razu do kolejnego levela?
A co tu jest?
No to wyjść się tam do tych pokoi. Do, do, do tych komputerów.
Garry's Mod normalnie, ty.
Dalej? Czy tam?
A co to było tam? Bo nie pamiętam.
Tutaj w wentach?
No.
Następny level.
A tam?
No a tam ten, ten hub, ta ulica.
Czy ju- już chcesz kończyć, czy jeszcze jeden levelek?
Levelek. On mnie wyzywa!
<laughs>
Napierdalaj! Napierdalaj, skurwysyna!
Ale, ale cię od, od idiotów, chodź, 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 chodź.
Mnie kurwa wyzywać nie będziesz, chuju. Ty kurwo. On mnie wyzywa!
Ale cię od idiotów wyzwał.
Dawid. On mnie wyzywa.
A może i nie? Gdzie ty jesteś? Ale nie, nie tędy, tamtędy.
Kubie. Para była. Czekaj. Żadna nas nie widziała.
No to chodź do lekcji. A, no tak. <laughs> Faktycznie.
I dlatego tam telewizorek nas wyzywał. To wszystko wyjaśnia.
A, no to co?
Ja pier... no nie no.
Zakończymy, czy chcesz jeszcze ten przejść level? Chociaż powiem ci, że on jest, no...
No poczekaj. On jest dłuższy niż reszta, on jest o wiele trudniejszy.
Nie no, bo czekaj, ja tylko zerknę. A no ta, bo trzeba, o, już, już wiesz po co, po co ci...
Widzowie, tym akcentem kończymy na dzisiaj. Pożegnaj się, panie Dawidzie.
Cześć, cześć.
Dobra, drodzy widzowie, umyliśmy go, to można kończyć odcinek. No było miło, ale się skończyło, prawda?
Było miło.
Było miło, mów, że było miło.
<laughs> Nie powiem.
Dobra, to my kończymy, cześć.